Siemanko, śmietnikowy z tej strony. E, mamy sesję nocną. Ja lecę w kurtce Bytomia z, e, z Hasioka. E, dla nowych widzów i starych ubieramy się tylko z hasioków. Nie chcę się rozwijać za bardzo e, na e, jakiś temat, na jakieś tematy, ponieważ nie wiem, czy coś będzie w hasioku, a zanosi się, taka sytuacja mnie spotkała. E, zobaczcie sami. E, na wstępie przywitanki, piątala ze wszystkimi. Zapraszam na poszukiwania. Budzimy się, parzymy kawczany, jakieś inne napoje, czy co tam lubicie i lecimy na poszukiwania. A tutaj mamy pierwszy, pierwszy, Matko Święta, pierwszy kontener i leżało takie coś podpisane zabawki. No i mówię, no jeszcze tam nie nau... jeszcze nawet nie patrzyłem, jakie w sumie mogą być nawet figurki, nie wiem. Patrzcie, tutaj są różne są. Ale figurek nie widać, coś. Ja od tego jeszcze nie nagrywał. Ale tutaj nie chcę kurtki kurczę ubrudzić tej Bytomia, bo wziąłem w sumie na przebranie, wiecie, dzisiaj. I będę potem, o, z tej naszej starej Zary. No i, i, i taka sytuacja, nie wiem, najwyżej będzie do miksa, to zaczyna odcinek miksa. Taki worek i wystaje coś jakby, patrzcie, nie wiem, telefon, tablet? Co to jest? Podkładka? Ty jeszcze powiesz mi, że, że laptop, to już w ogóle będzie jazda bez trzymanki. Wyciągamy to komisyjnie i zrobimy to razem, wszyscy, wszyscy. Tu też może coś być, czekajcie, zobaczymy. Czekajcie, tu. To wygląda normalnie na... Ja nie chcę nic mówić, ale to wygląda tam chyba na laptopa. No, ale ciekawe. Chłopaki jadą? Nie, chyba nie. Tu co może być? Tam nic nie ma. Tutaj buty Adasia widzę jakieś. Tutaj. Tam też nic za. Więc dobra, kluczowa będzie chyba tylko ta torba z tym i z tymi zabawami. Jakiś podkład by się przydał nawet, żebyśmy wzięli sobie. Mamy jakiś podkład? Halo, halo, jest jakiś podkład? Je, o, jest. Coś się znajdzie. Mamy podkład, bierzemy zawsze, bo sprzątamy po sobie. Zawsze po sobie sprzątamy. Nie ma dwóch zdań. I dobra. Sprawdzimy. Czy to? Pewnie będziemy jajka? Jajka i tablet. O, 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 coś już. Jest jakiś sprzęt elektroniczny. O, dźwignijmy wszyscy razem.
Nikt nie obrazi, że tak walniemy. Co to jest? A, to czego nie? No jest procesor. Co to kurczę? Najwyżej będzie do miksa, się nie mogę brudzić też za bardzo. To jest takie rzeczy. Tutaj będzie coś w środku? Nie, nic nie puka nawet. Co? Przyczepione? Nic nie ma. No naprawdę, chociaż dwa tablety. Patrzcie, dwa. Dwa laptopy. Ha, bo to jest ten od jednego. Kumam już teraz bazę. No to ubrudzili kawał, nie wiem po co. Wrzucili to tutaj, a nie osobno. I ładowary będą. A drugi jest ten. I ramy są. Klocki są chyba tak. Też ramy są. Nie wiem, gdzie twardy dysk wyjęli. Tu też chyba wyjęli. Tak, tu. Wyjmowali twarde dyski. Nie wiem, jakiś Inspiron taki. D, to będzie do tego, ale są. Jest, jest, tylko bez dysku. Sprawdzimy jeszcze ten, czekaj. Gdzie się otwiera? Drugą stroną, tą. Sprawdzimy monitory jeszcze. To tak na odzysk pójdzie. Bo z tego to już się nic nie da raczej zrobić. Wyjąć tylko baterię i te, te części na odzysk. I te, i te. Dobra, to pójdą na odzysk, to my nawet, ja nie będę nawet obudów brał do nich, wiecie. Bo tutaj nie ma sensu. Ładowara pewnie może być. Ostatnio na giełdzie pięć ładowar, pięćdziesiąt punktów. Jest dodała. Ładowara taka. No i będzie do mnie. A to w ogóle jest ta szyba, jeszcze nie sprawdziliśmy. Czy jest w Dellu. Szyba cała. Jest, patrzcie ty. Jaki fajny ten Dell. Może tego Della zrobić, patrzcie. Intel Core siedem. Ty. To może być dobry lapek. Tylko go zrobić. Procek jest, RAM jest. Dysk wrzucić, ja go trochę przetrę. Kurczę go. Tak za... My się już też brzydzimy powoli. No właśnie, no właśnie. Trzeba to jakoś ogarnąć. Czym tu można wytrzeć? Nie ma żadnych do wytarcia niczego. Papierek tylko.
Już od kawy obrudzili. To powinny pewnie. Co są to? To części do przeczyszczenia wszystko. I to tu. Intel Core siedem, kurczę, dobry, dobry sprzęt. Ciekawe, co upadło. Już się go pozbyli. Dysk wyjęli. Tego podniesiemy. I co, wszystko razem komisyjnie. Tylko komisyjnie tylko i będzie od niego chyba to, nie? Tak. Jest w kawie. Bierka nie będzie. Wytrzemy ładnie. Intel Core i siedem to można zrobić, by było, wiecie? Patrzcie, o. I co, jest lat, tylko tak każdy inny. W każdym wyciągałem te dyski twarde przecież. Tylko trzeba go zrobić. Ważne, że matryca jest. Możliwe, że dobra. I co, lapek jest? Jest. Delik. O. Zobaczymy, co z nich się wy... wydziało. Też cały jakiś kurczę owczana. Ale z tego to się raczej nic nie wydziało. Z tego to na odzysk od razu to tego Deliusza. Chociaż może, może i się by wydziałało, kto wie. Jak myślicie całego? A cała chałkamy. Dobra. No i to. Mamy dwa laptopy z tej miejscówy. Jeszcze ta strona do przetarcia. Fajnie. No, ładowara, dwa laptopy i coś jeszcze tu było? Nic. A, zabawki. Czekajcie, bo nie zapomnę. Uff, teraz trzeba, żeby to się nie ubrudziło, to mamy dwa laptopiki. Fajnie, coraz lepiej wyglądają. Można je skonserwować będzie.
Już schną, no nie? Dwie sztuczki. Tu nic nie było, nie? Biżu nie ma? Nie ma biżu. O! Wydawało mi się. Czekajcie. Sprzątamy po sobie. Nie ma. Nie ma lipy, nie? To wszystko teraz sprzątacie z powrotem, patrzcie. Recykling. Elektroniki tam nie powinno być. Recyklingujecie i przy okazji pomagacie oddzielać. O tak. A to pójdzie do kartonu i to resztę to też pomagacie, nie zawsze. Ja tego nie nagrywam, ale zawsze tak robię. Chodźcie do zabawek, odpakuję zabawki. A, tu ten domofon dzwoni cały czas. Zobaczymy zabawki. Ło, sypły się zabawki. Dobra. Komisyjnie. Znowu, bo szedłem na transport, a na transporcie tam ta latarka. Dlatego znowu przytyka. Ale to już nie będzie. Dobra. Bo to zabawki, to trzeba czystość zachować. Polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Takie coś mi przywitało, taki wór się roz, rozplajstrował. No i co? Kostka Rubika, ale jakaś wersja. Nie wiem, Smileya trzeba ułożyć chyba, wiecie? Ułóż Smileya. Smiley, pisze Smiley. Dobra, to nie bierzemy. Pro... Nie wiem, chyba nie. Kurwa, o! <clears throat> Magiczne pudełko. Isle of Horses. Pudełko uszkodzone, nie będziemy brać. Czy będą tam konie? Ja kocham konie, tak? Powinny być konie. Co będzie, nie wiadomo. Butelka, mleko jakieś, powiem wam. Zawiodłem się. Sprzęt do karmienia lalki. Masakra.
Ty, może tu nic nie będzie. O, jest, przynajmniej jedna figurka. Little People to zrobiło. R. Tą figurę Little People zrobiło. Mattel zrobił w dwa tysiące dwunastym roku. Ona ma już piętnaście lat prawie. czternaście lat. czternaście lat figura. Sorry, że pika latarka następnym razem, bo lecę tam, gdzie tamta latarka jest. Bo zostawiłem. Dobra, jest jedna figura, lecimy dalej. Co to jest? Nie brakuje tu nic? Co to? Nie wiem. O co w tym chodzi? Jak wszystko powciskasz, tak to wyjdzie? Nie. Nie wiem. Ty możecie swojego zrobić, żeby jeździł. Co to, co to jest? Jakieś na święta coś takiego. Nie wiem, zobaczymy dalej. Ale zawiodłem się na tych zabawkach. O, chociaż to fajne jest. Do tej zabawy interaktywnej, nie? Taki konik. To konik mamy na razie. O, to chyba jest do tego. Tak jeździło. O, drewniane zabawki to ja lubię. Lisek, patrz. No, ale, ale funa. Drewniany lisek na kółkach pisze. Fajny. Ciężki taki. Jeździ się nim tak. No to na pewno jakieś dziecko będzie potrzebowało takiego liska na kółkach. Z ruszającą głową. Fajnie się nim steruje. Dobra zabawka. Które jeszcze są fajne? Jak myślicie, piesek taki działa to? Jako? Gdzie to się włącza? Gdzie cię się włącza? Powiedz piesku. Piesek jako? Na głowie mu nie. Z boku tu też ktoś wymienił baterię. Ale gdzie go się włącza?
Nie wiem. O, fajny Mikołaj, czyściutki. Czysty, niezniszczony Mikołajek. To rybki. Można sobie łowić tutaj. Macie haczyk. I łowimy. A to zostawimy innym poszukiwaczom. To też będzie jeździć? Czy nie? Kotinka. Kocinka. Patrz. Kotinka. I chwila prawdy, nie jeździ. Ta kotinka nie jeździ. Nie wiem, może wystarczy baterię wymienić. O, mnie bardziej figura. dwa tysiące dwudziesty pierwszy Disney Pixar. Z Króla Lwa. Elegancka figura, elegancka. Figurę też weźmiemy. Co to takie śmieszne? Skip hop. Skip hopa znacie? O. O, ale prędkość rozwija dobrą ten skip hop, wam powiem. Weźmiemy tego skip hopa. No, lecimy po te torebeczki jakieś. Jakie to jest? Fajna taka letnia kosmetyczka. Nówka. Firmy brak. Ale weźmy. Takie znaleziska. Laptopy. Co jeszcze? Skip hop. Co to jest? Nowe. Ale nowe. Z jakiejś tej. Nie wiem, jakiś taki zabawka. Pluszak weźmiemy. To sama fiolka jest fajna. Ale weźmy, bo nie wiem, co to jest. Może komuś się przyda. Na choinkę gdzieś czy coś. Kasa fiskalna, nie? Babki. Co to jest? Z Ikei. Co to jest Ikei? Nie wiem, do czego to może. Wow! Ale odlot centralnie. Jadka bez trzymany. Jak to działa? Pa! Najlepsze znalezisko centralnie. Myślicie, to jest stara chyba zabawka. Czy nowa, myślicie?
No to by nie robili takiej prymitywnej chyba. Ale on normalnie, patrzcie, z takiej perspektywy leci. Ja patent podpierniczę. To wystarczy zawiesić na tym i robimy takie ptaszki drewniane, które latają. Dobry patent. Co to jest? Fajne znalezisko. Mega. Może coś wam malatury powiedzą, nie wiem, ale weźmiemy. <laughs> Coś jeszcze kasa działa, włącza się. Pod, pod, podliczaj nas. Nie działa? No trudno, to już nic nie poradzimy. Jakiś taki. A ten jeszcze największy miś, a nikt go nie zobaczył, a taki fajny. Ej, zobaczcie, jaki fajny, czysty misiek. Mega. Fajne zabawki, ten miś czysty jest. Bardzo czyściutki. Jakiejś firmy? Smikiego. A Smiki dobre robi nawet misie. Bo oczy mają takie żywe. Widzicie? Normalnie jakby się najadł zupy pomidorowej. Fajny miś. Czyściutki. Ładnie się, pokaż się ładnie wszystkim, a nie. Dobra. I ze świętym Mikołajem w duecie dzisiaj wystąpicie. Występ. Święty Mikołaj też rzeźnia. Rzeźnia bez trzymanki. Prosto siedźcie, prosto. No tak. Czy Mikołaj... Bierzemy tą też, no nie? Z torebkę tylko trzeba... A nie, bo ona była uszkodzona, dobra. I wszystko, wszystko, wszystko. A tu co to jest? No to już jakieś no naprawdę do drobiazgi, wiecie? Co może taką myszkę weźmiemy? Są już drobiazgi na palca. Na palca taka myszka, wiecie? Można się bawić na palca. No dobra. Weź, weźmy tą myszkę. Wszystko już? Wszystko, dobra. Jeszcze krowa jakaś taka. To nie wiem, fajne, szkoda, że nie działa w sumie. A ta krowa? Sygnaturę ma Mattel. Ty, to jest Mattela krowa. To jest jakiś bajki figura. To jest Mattela. Mattel.
Fajne znalezisko. Dobrze, no to lecimy dalej. Polskie hasioki. Mamy takie znaleziska. Polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Miazga bez trzymanki, tablety wyrzucałem jeszcze. Zobaczymy tego Intellicora siódemka. Lecimy dalej. Pozdrowienia, pozdrowienia dla wszystkich. E, kawczany już mam nadzieję, że wypite. To możecie zaparzać następne kawczany już. Ja już się wypiłem z dziesięć. A to zostawimy dla innych poszukiwaczy. Może o, na palca, piesek jeszcze na palca, patrzcie. Piesek jeszcze na palca. O! Jeszcze taki na palce, cały teatrzyk można. Coś. Eee, ty, co to jest jeszcze? A co to jest? Maska? Nie. Taki jakiś jednorożec, czy co to jest? Hm. Ale czyste, wiecie? Bardzo czyste zabawki. O! Mysz na palca jeszcze. Coś jeszcze? Świnka, nie? A to wszystko? To wszystko, dobra. Lecimy dalej, okej. Okej. I? Nie, nie będziemy, zostawimy nad komuś. Nie będziemy się bawili. Może ktoś sobie coś wybierze. To można nakarmić lalkę. A co to jest? Jeszcze tacy nie patrzyłem. Nowe, bo jest jeszcze metka. Tak, a to... Farmazonix. Farmazonix. Konik jeszcze. No to nie. Podpis, niepodpisanych już nie bierzemy. Dobra. Nasze znaleziska pakujemy. Mam nadzieję, że dobra selekcja. Tego nie. I zostawi, zostawione, posprzątane razem z piłeczką. A to weźmiemy i lecimy dalej. No i zapraszam na dalsze poszukiwania. Moi kochani poszukiwacze, a może tu też coś jeszcze będzie? Jeszcze zobaczę, rozejrzę się. Tu na przykład. Czy tu nie patrzę? Zobaczymy zaraz jeszcze. Momencik.